Zdobywaj wiedzę dziś i zawołaj z całych sił Blippi!
Cześć! To ja, Blippi! Przywiozłem wam dziś niezłe cacko! Wow! To się nazywa skuter śnieżny. Pożyczyłem na parę chwil od swoich przyjaciół, od Magnusa i Hansa. Dzisiaj, kochani, poopowiadam wam trochę o skuterach śnieżnych. <laughs> Hej, zapomniałem was o coś zapytać. Jakie kolory ma nasz fajowy skuter? Tak jest! To głównie kolory czerwony, czarny, biały i... Hej, a tu na dole? To jest srebrny! <laughs> Hej, chodźcie szybko! Wow, ale wielkie drzewo! W jakim kolorze jest ta choinka? Z tego, co widzę, to jest zielony i brązowy. Oraz... jaki jeszcze? Pewnie! Śniegowy, czyli biały. <laughs> Na śnieg! <laughs> Uwielbiam tarzać się w śniegu. O, śnieg jest taki zimny. <laughs> Wow! Ten skuter jest naprawdę szybki i wytrzymały. A wiecie, skąd czerpie tę swoją supermoc? Tak! Z silnika! O ja! Czy wy to widzicie? Myślę, że to jest... Ojejku, co to może być? To chyba olej silnikowy. Czad! Olej smaruje i chłodzi silnik. O, czekajcie. Mamy tu koło zamachowe, zębatki. O!
Popatrzcie na to! To jest przedni amortyzator, czyli element zawieszenia naszego śnieżnego skutera. Wow! A co tu tak leży? Skuter ma dwie identyczne płozy. Jedna jest tutaj, a druga z drugiej strony. Wow! Płozy znajdują się z przodu i dzięki nim można sterować i swobodnie skręcać. Zobaczmy, co jest z drugiej strony. Wow! A tu mamy drugą część silnika. Jacie! Widzę jakąś wielką rurę wydechową. Pamiętajcie, żeby jej nie dotykać, bo jest potwornie gorąca. Tu mamy wlot powietrza, a tam w głębi widać silnik skutera. Wow, ten silnik jest niewielki, ale ma kawał mocy. Jak widzicie, znajduje się z przodu pojazdu. To teraz chodźcie, zapraszam na tyły. Wow! To, moi drodzy, jest gigantyczna gąsienica. Widzicie te wystające elementy? Wow! To one właśnie wbijają się w śnieg i dzięki temu skuter się nie ślizga. Działa to tak samo jak bieżnik na oponie. Ale w tym skuterze nie ma ani kół, ani opon. <laughs> Haha! O, a to widzieliście? No dobra, tu mamy deskę rozdzielczą skutera. O, tutaj. Tu na ekraniku widać, z jaką jedziemy prędkością i jaka jest temperatura silnika. O, a co ja tutaj znalazłem? To jakiś kluczyk. Chyba wiecie, do czego on służy. Wkładamy go do stacyjki i wtedy przekręcamy go w ten sposób, odpalając silnik skutera. Ale to nie jest tak jak w samochodzie, że przekręcasz kluczyk i jedziesz. Tu trzeba jeszcze pociągnąć to coś. Już pokazuję. Działa! Nie uciekajcie! Dla bezpieczeństwa używamy hamulca, a gdy chcemy poszaleć, dodajemy gazu. No to gazu! Woohoo! To jest naprawdę świetna zabawa! Uwielbiam śmigać na skuterze! O, słuchajcie, tak się cieszę, że pory roku się zmieniają. Hurra! To naprawdę wspaniałe, że pewne rzeczy możemy robić tylko wiosną, inne latem, inne jesienią, a inne zimą! <laughs> Jedziemy!
Hej! Ja nie mogę! Patrzcie, gdzie dojechałem! Bomba! Znaleźliśmy wielką rzekę! <laughs> Mając taki skuter, można trafić w różne ciekawe miejsca! Ta rzeka mnie zaskoczyła! Hej, a wiecie, co może mieszkać w takiej ogromnej rzece? No ba! Też bym obstawiał ryby! <laughs> Szczerze, to nie chciałbym być teraz na miejscu ryb i pływać sobie w tej wodzie. Na 100% jest strasznie zimna. Wow! Widzicie tego żółtego potwora? To nie jest zwykły samochód. No, chodźcie ze mną. Pamiętacie, że skuter śnieżny jeździ na gąsienicach? Tak, nie ma żadnych kół ani opon. Tak jest! Ten jeep też śmiga na gąsienicach. I również nie ma ani kół, ani opon. Działają na tej samej zasadzie. <laughs> Ale dziś się dobrze bawiłem! Nie ma to jak pochulać sobie w Leavenworth na szybkim skuterze z najlepszymi dzieciakami na świecie. To o was mowa, kochani. Huhu! A wy lubicie jeździć na skuterach? Pewnie! Też uwielbiam! No nic, na dzisiaj to tyle niestety. Ale jeśli chcecie obejrzeć więcej filmów, wystarczy, że co? Wyszukacie moje imię. Przeliterujemy je razem? B-L-I P-P-I. Blippi! Brawo! Pa, pa!
Blippi, ze mną dowiesz się, świat ciekawy jest. Blippi, Blippi, zdobywaj wiedzę dziś i zawołaj z całych sił Blippi!